Ledwo zamarzło Morskie Oko, a już w sieci pojawiły się nagrania, na których całe grupy turystów, dzieci, dorośli, a nawet i wycieczki spacerują po tafli lodu, która mogła się pod nimi załamać w każdej chwili. TPN wydał ostrzeżenie. Lód jest cienki, nie nadaje się do wchodzenia. To nie zimowa atrakcja, ino realne zagrożenie życia. Wpadnie spod tafle, ma parę minut. Zakiel organizm się poddał. Hipotermia, utrata przytomności, utonięcie, a pomoc może nie zdążyć. Najgorsze, że niektórzy wchodzili tam z dziećmi, bo syćka wchodzili, no to my tys. Brzmi znajomo? I to jest właśnie najgorsze. Więc pytanie brzmi, czy to jest klasyczna selekcja naturalna, czy po prostu zbiorowo głupota? A może jedno i drugie. Zamiast mózgu potrzeba nagrania TikToka. Zamiast instynktu ślizgowka dla lajków. Jak chcesz się poślizgać, to idź na lodowisko, a nie na środek tatrzańskiego stawu. Co o tym sądzicie? Komentarze są wasze.